Co to je? Nikogo nie ma? Czy mi zegar źle chodzi, czy co? Żadno nie przyszła, albo żem się pomyliła, bo co?
Baterie nie mówi.
No wreszcie, lezie jedna. O. Hello. No, nikogo nie ma, no czekum i czekum. Pewno im wszystkim zegary stanęły, czy co?
Hello, to Żółwika.
No.
Sama, że się noje?
No widzisz, nie wiem, czy im zegary postowały, czy w tę stronę nie, nie nastawiły. No nie ma.
Wiesz, jożem ziepko poczekamy, jożem była na rehabilitacji, a mimo to patrzem jednak zdążyła. No trochę późno je.
A coś ty na kole przyjechała?
Gdzie tam? Autem. Ale bak był pusty, ty se wyobraź, że ten pierun mi stanął za stawnicą. Joże myślała, że stary kupi paliwo, a on żyją.
A, widzisz, bo z tymi dziadami tak jest zawsze. A mój myśli, że lepiej?
Nie goduj.
Mamy przecież wysokie ciśnienie, to już se kupili ciśnieniomierz. No ale wiesz, zmierzył ciśnienie, włożył do szafy, a ja mówię, że coś mruczy. Ja, kota nie mamy i mruczy coś w szafie. No ale rano baterie były wy, wy, puste.
Wycocniałe, no, no, nie wyłączył.
No. Nie wyłączył. No i, i rano mówi, na pewno mu stare baterie w spółdzielni sprzedali.
No coś ty.
No widzisz, tak to jest.
Takie te dziady są.
Ale musi być zawsze na jego ryj.
Więcej chyba już nikogo nie będzie, co? Patrz, idą, lezu.
Ej, my będziemy mieli dwie nowe koleżanki, wiesz?
Co mówisz?
Ach, ty się całkiem głuchą.
Nie
Drzyj się tak!
Tyś je całkiem głuchą.
Daj tę kartę, daj.
To ci się nie cofnie. Ty musisz sobie tubę kupić albo aparat.
Ja słyszę!
Wy się tak nie drżyjcie! I czemu tak późno?
Przecież jasno je. Mówię do Trudy, bo ta cię głucho jak pień.
Całkiem głucho, że mnie je. Jeżdżą do spa z moim chłopem. Chłop jeszcze całkiem jurny. Wszystkie się za nim oglądają. A najgorsze to te w rejestracji te pindy małpy zielone. A ją coraz gorzej wyglądam. I coraz gorzej się czuję też.
No widać to po tobie, widać.
Mam problemy ze stolcem. Migreny mnie łapią.
A popuszczasz też?
Ja, jak kaszlę, jak kaszlę albo kichnę, nie?
No, no, ale ty, na to są tabletki.
Wiesz. A mąż?
Nie, ja, żeby wszystkie żarła już nie popuszczą.
A ja myślała, że ty mi choć jedno pożyczysz.
No to, że źle myślała, to se pod paskę włóż.
A dobra, to ty sobie włożę.
Ja u naszych to już nic nie drygą. Siedzą ino w fotelu i drzemią, albo nykają. Możesz nago lotać, z tą pomarańczową skórką na nos zawiesić i tak nic z tego.
Ja już dawno odzwyczajoną od tej roboty. To i wy się odzwyczajcie, ale mówię wam, łatwo to nie było. Ty, pokaż no jak ty wyglądasz. O matko świata, ty schudnij trochę, będziesz ładnie wyglądać. Zobacz, jaki ten twój stary przystojny.
No jo, ja bym trochę schudła, ale szkoda mi moich cycków. Bo jak schudnę, to flaci zostaną. Nie, a to mój jedyny atut. Wiecie co? Jak ja sobie kupię czekoladę, nie? To ja ino tak glądam, co by nikogo nie było, żeby mogła ją sama zjeść. Taku, że mieli.
Tyś jest chytro jak pies.
Wtedy musisz iść do lekarza. I ja już byłam. I wiecie, co mi powiedział? Że mam wcześniej wstawać.
Przecież ty rycho wstajesz.
No ja mu mówię, że ja rychło wstaję, a on do mnie od stołu, paniusiu, od stołu. Albo głową kręcić i powiedzieć, że nie, wtedy się schudnie.
Ach, widzisz, to pan doktor pewno też by musiał rychli wstawać od stołu.
On na pewno tak.
Bo nasza pani doktor ta pewno wcale nie siada.
Nie, nie.
Więcej już chyba nikogo nie będzie, co? To możemy zaczynać.
No nie. Jakbyś napisała, że mają przynieść talerz i widelec, to by była pełna sala.
No, my już mamy śron na głowie i nie to zdrowie, ale w sercach zawsze maj i gorącą krew.
A wiesz, jaki chłopie najlepszy?
A nie skąd?
Musi mieć na głowie srebro, w kieszeni złoto, a w spodniach żelazo.
Ciekawe, gdzie takiego znajdzie. Może tu się jeden znajdzie.
No nie. Że tu tyle je ludzi, to by trzeba było sprawdzić.
Ja, żeby były pieniądze i człowiek byłby zdrowszy, co by tu wymyślić? Wtedy pomyślmy o zdrowym jedzeniu. Może jaki projekt przygotuję?
Ja, jakieś kiełki, szczaw, mogą być pokrzywy, potem rosną włosy i paznokcie.
No, no.
A może napiszę projekt na plędzry z wiśniami i nalewkę z mleczu?
No też można.
Ty, to jest dobry pomysł. Wszyscy w całym województwie piszą projekty, jak chcą coś załatwić.
Ja, ja.
To ci ożem...
Sto jedzą, to jest dobry pomysł. Takiego żarcia jeszcze nikt nie zapisał w Unii jako swój produkt regionalny. My będziemy pierwsze.
No właśnie, a jożem w gminie Rych była i że wzięła druki.
Ja?
Wej samoż.
No ja.
To możemy już coś napisać. Na przykład y, flędzry z, z wiśniami, nalewka z mleczu, ale nie może lepiej nalewka z kwiatu wiśni, co?
No, no.
Jak to się robi?
Ty masz rycht, rycht masz, ja.
No.
No wtedy wy piszcie, a ja wam powiem, co mnie spotkało. Stoję w sklepie, piję kawę, a tu ci jakieś gzuby mówi jeden do drugiego. Ty, żeś oglądał beboki, kamraty? Ten mówi, nie, ja żem oglądał chłopa luft misze. A, pytam się, burszole, co to jest, nie? A oni do mnie, potwory i spółka, babciu.
O Matko Boska.
Jużem się więcej nie pytała, bo mi było wstyd.
No ja. A ja wiedziałam, co to jest. To jest Batman. Mój stary pochodził ze Śląska, temu wiem.
A ty, ja też jednego znam ze Śląska.
Ja?
No, poszedł do doktora, bo nie mógł się załatwić. No i ten mu mówi, Domu tabletki, że mu brać. No i poszedł do kontroli. No i co, dziadku? A dobrze, panie doktorze. Cały czas on mówi, co rano o piątej mam stolec. To dobrze, że tak regularnie. Ja, ale ja się o siódmej budzę.
O, współczuję tej żonie naprawdę. Uuu.
Ty do mnie, wiecie co, wczoraj do mnie też przyszła moja sąsiadka i że mi chciała nowe zdjęcia pokazać, nie? Ale nie miała okularów. No i ona mówi, nie pokazuj mi, bo ja nie mam okularów. Ja mówię, to czemu żeś nie wzięła? A, bo mam takie brzydkie oprawki, one mnie postarzają. No i se myślę, no ile ją posadają? Co, o dwa lata?
A moja sąsiadka, to byś wiedziała, no ogląda się tej telewizji śniadaniowej i uważa, że jest trendy i eko. Wiecie, co ona robi?
Co?
Bierze kasztanami na tarze.
To jeszcze motary?
No chyba ja.
No to dość, że nie obierkami.
Ty żeś była w spa.
Ty żeś była w spa? My też sobie.
Zaraz cię uduszę.
Przestań się śmiać. No. Ty żeś była w spa, ja?
Ja, ja.
No, my też sobie możemy zrobić spa. Do wanny nanosi błota. Będą też do nas przyjeżdżać na wczasy. Potem rzucim troszkę pijawek i wtedy będziemy mieli własne spa. I będą do nas przyjeżdżać i jeszcze będziemy robili kasę. A ty nie będziesz już jeżdżała nigdzie, tylko będziesz przychodziła do nas, rozumiesz?
A ja to mam to w dupie.
No patrz!
Wtedy będzie szał na te pijawki, ja sobie już wyobrażam.
No szał to będzie.
Szał to joże miała, jakże wjechała do córki do Poznania w odwiedziny balu. Żem, yy, żem se siadła wygodnie, a gorąco ci nie było, bo że na ostatnią minutę przyszła.
Tak zawsze.
Waliło cię?
Może i ja. No, no i także mówiła, gorąco mnie było, nie? I że mnie gląda, kto naprzeciw mnie siedzi. Ty naroz słyszę, może zamknie ten grobowiec. No ale zaraz żem nogi do kupy wzięła.
Jak ci żem wstała, jak mnie szał ogarnął, jak ty nie spojrzę prosto w blicy i nie huknę, a co, trup się poruszył? Dupę żem obróciła, żem poszła do drugiego przedziału, tam żem sobie usiadła, żem się uspokoiła. Ale jak se przyboczę, ty to mnie się jeszcze krew gotuje.
No się nie dziwię.
No i coście Karu tam wypisali w tych?
Ajdy ci nic, że mnie napisali, bo żem cały czas go dali.
No ja cały czas żeś podała.
Jedno mam napisane y, nazwa y, flędry z wiśniami, nalewka z kwiatu wiśni. Ja nie mogę. Posłuchajcie, no co my tu mamy ich napisać.
No pokaż.
Rozmiar sadzonki, odległość między ogonkiem a owocem, rodzaj gleby, rodowód sadzonki, miejsce, z której strony słońce świeci, ile kwiatu na litr nalewki, ile pańtów na jednego flędra.
Jest.
No zwariowali.
A w dupie z tym wszystkim nie piszę tam.
Wcale nic nie robię już.
Trzeba co innego wymyślić.
Ja, ja wiem.
No.
Trzeba znowu swoje trzymać, gęsi, kaczki, kurniki zapełnić i wtedy wieś będzie śmierdziała wsią, tak jak to kiedyś było.
Ty moż
Będziemy wtedy zdrowo jeść, długo żyć i, i, i mocno i pięknie kochać. Ale najlepsze to jest to gulina, kaczyna, pałki, tak coś to je dopiero palce lizać.
No na pewno.
No i to jest nowy proj- wiejski projekt unijny i taki trzeba napisać, a nie tam takie będzierele, co mocie.
Wiecie co, my dzisiaj pójdziemy już do domu, a na następnym zebraniu napiszę jakiś nowy projekt.
Ja.
To ten będzie trzeba. No to idzie.
Tak jest, tak jest.
No, ja myślę, nie?
No to idziemy do domu wtedy. No to cześć.
Wejdziemy do domu.